Tomasz Wasilewski, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody dla Polski na piątek oraz na weekend. I codziennie w tej prognozie jest słońce, jest błękitne niebo, no i jest bardzo wysoka temperatura jak na wrzesień. Miejscami zobaczymy na termometrach nawet 30 stopni. Szczegóły wyglądają tak. Piątek będzie od rana do wieczora wszędzie bez wyjątku pogodny, słoneczny i bez opadów. Tutaj, czyli w miastach wschodniej Polski, termometry wskażą przeważnie 25 stopni, ale z każdym kilometrem dalej na zachód temperatura będzie wyższa. W Łodzi ma być 27 stopni, a na samym zachodzie prawie 30. Tyle synoptycy zapowiadają dla Gorzowa Wielkopolskiego i Zielonej Góry. Wiatr będzie słaby, prawie niewyczuwalny, a ciśnienie ma się powoli obniżać. W stolicy na barometrach przewidujemy 1010 hektopaskali. No i tyle o piątku słonecznym, bardzo ciepłym, wręcz gorącym, a teraz przewidywania na weekend. Sobota zapowiada się tak samo jak piątek. Wszędzie od rana do wieczora będzie pogodnie, ze słońcem i bez opadów. Temperatura w sobotę od 24 stopni na Mazurach przez 27 stopni w centrum do 30 na Dolnym Śląsku. W niedzielę pozostaniemy pod wpływem pogodnego wyżu, a więc znowu będzie pogodnie, słonecznie i bez opadów. Temperatura bardzo wysoka, 26 stopni w Suwałkach, 28 stopni w Warszawie i aż 30 stopni zapowiadają synoptycy na Opolszczyźnie i na Dolnym Śląsku. I co więcej, prognozy na kolejne dni, czyli już na przyszły tydzień, również przewidują pogodę słoneczną i w większości bardzo ciepłą albo nawet gorącą.